Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Z Doświadczenia. Mysie, pysie kolorowe. Dzisiejszy odcinek będzie specyficzny, można powiedzieć nawet specjalny, przynajmniej tak jak ja, specjalny, ze względu na to, że będzie omawiał moje jestestwo, czy może być etymologia człowieka. Być może będzie omawiał moją etymologię, w sensie pochodzenie moje. Będę dowiadywał się, skąd pochodzę, bo trochę wiem na ten temat, ale dużo też nie wiem i chciałem się dowiedzieć. W związku z czym poczyniłem pewne kroki, o których zaraz wam powiem i które zaraz wam pokażę, które dadzą mi możliwość dowiedzenia się, skądżem przyszedł. I już wam tłumaczę, jak to się stało. Bo ja kilka lat temu wpadłem na pomysł, że fajnie było zrobić taki test DNA, żeby się dowiedzieć, czy ja może pochodzę od króla na przykład francuskiego, czy od króla niemieckiego na przykład, nie? Albo brytyjskiego. No bo czemu nie? W sumie czemu mam zakładać najgorsze od razu, że będę z jakiegoś plebsu pochodzić? Dlaczego? Ja prawdopodobnie jestem jakimś szlachcicem. W związku z czym dowiemy się tego. Być może dzisiaj. Ja nie wiem, jakby nie wiem, co oferują te wyniki tych testów w ogóle, także też nie chcę mówić. Może się okaże, że tam nic mi nie będzie, najnudniejsze wyniki, najnudniejszy odcinek w historii ludzkości. Natomiast ja nie widziałem wyników testu DNA, które podobno do mnie przyszły. Natomiast wiem troszkę na temat swojego pochodzenia, ze względu na to, że ja się tak zabierałem naprawdę bardzo, bardzo ciężko do tego, żeby w ogóle ten test wykonać i stwierdziłem, że ja nie będę płacił. Ale potem moja mama powiedziała do mnie, żeby chciała skorzystać z takiego serwisu, który nazywa się myheritage. I serwis myheritage jest super serwisem, tylko że chcę, żebyście płacili od razu za cały rok z góry za ich usługi, a to jest chyba 600 czy 700 zł, a ja nie zamierzałem płacić 600 czy 700 zł. Ale odkryłem jedną rzecz, iż można na ich stronie, w ich sklepie zamówić sobie ten pakiet badania DNA i wtedy dostajecie za miesiąc za darmo korzystania z tego serwisu. No to moja dusza przedsiębiorcy nie mogła powiedzieć nic innego jak poproszę. I test do mnie dotarł. Miesiąc korzystania z serwisu już minął. Natomiast nie mogę powiedzieć, że ten miesiąc nie został porządnie wykorzystany. Pokażę wam teraz jedną małą rzecz, tylko uruchomię nagrywanie na ekranie, żebyście wy też mogli zobaczyć tę niesamowitą sytuację. Nagraj cały ekran. Nagraj. O, już powinniście teraz w tym momencie widzieć. Nie będę wam tego zoomował, bo RODO. Natomiast moja mama poszła naprawdę, przeszła długą drogę i długą batalię z różnymi pozycjami w drzewie genealogicznym. I drzewo genealogiczne mojej rodziny w tym momencie liczy ponad 250 pozycji, co jest dla mnie absurdalne i wydaje się niemożliwe, bo ja znam tylko 7 osób z tej rodziny. Ale a teraz bankowo ktoś się obrazi, a nie, nikt tego nie ogląda, nikt się nie obrazi, ale jakby obejrzeli, to bankowo ktoś by się obraził, że go nie znam. Ale jeżeli oglądasz to z jakiegoś powodu, jesteś z mojej rodziny, to chciałem powiedzieć ci jedną rzecz, że ty jesteś wśród tych 7 osób, <laughs> które znam. Ale słuchajcie, 250 osób i każdy naprawdę tutaj żyli niektórzy bardzo dawno temu, to naprawdę 1800 tam coś tam teges to jest bardzo dawno.
Ale, co ciekawe, co wam chciałem powiedzieć, na czym chciałem się skupić. Nie pokażę wam wszystkiego, nic was to nie obchodzi, ale to was może obchodzić. Gdyż od strony mojego taty rodzina podobno, częściowo przynajmniej, widzicie to czy nie? Przepraszam. Urodziła się na Węgrzech. W związku z czym Polak, Węgier, dwa bratanki czy coś tam teges, to no to podobno ja. Czy to prawda? Ja nie. Ja nie czułem nigdy, ja nie rozumiem tego języka. Także to prawdopodobnie jest kłamstwo. Ale tak słyszałem, że podobno ja żem jest z Węgier. Ale z drugiej strony jest taka sprawa, iż jak zjedziemy sobie w lewo, gdzieś tu to było. O, i teraz pojadę w lewo. Ci ludzie nie żyją, to wam to nic roboty nie zrobię. Nie ktoś się urodził w 1814, to jakby RODO, to chyba nie pozwie mnie o RODO. Natomiast, co ważne, jak sobie przyjrzycie tu, to z tego co rozumiem, to od strony mamy, to tutaj jest Galicja, Austria. W związku z czym mamy Austrię i mamy Węgry. Czyli może Austro-Węgry. Może Austro-Węgry. Może to jest, może... A kto tam jest w tych Austro-Węgry? Poczekajcie. Austro-Węgry. Może to wszystko było moje kiedyś. Gdzie to jest? Czekajcie. Kamera mi zasłania, takie małe to. Poczekajcie. Austro-Węgry, no to zobaczcie, tutaj to była Austria, Czechy, Słowacja, Chorwacja, Słowacja. To może to wszystko było moje. Może jak ja bym jeszcze się zorientował, to może to jest jeszcze do odzyskania. Może jakieś Austro-Węgry, może miał jakiegoś cesarza? Cesarz? Cesarz austriacki, węgierski i co? Franciszek Józef. Franciszek czy Józef? Cesarz ukoronowany, Franciszek Józef i Sisi. Kim była Sisi? Cesarzowa Sisi. Brzmi jak jakaś postać Lessie. Ta druga, jak ona się nazywała? Ta szwedzka. A to nie, to Ania była. To nie o to mi chodziło. Nie, to nieważne. Ale była Sisi. Był Franciszek Józef i Sisi. Może to moja rodzina. Zaraz się dowiemy. Tu mówię, nie będę wam pokazywał tego całego tutaj drzewa genealogicznego, bo tutaj jakby jest dużo informacji, ale ja generalnie poza rodzicami, dziadkami, pradziadkami to ja już nie wiem w ogóle kto jest co. Naprawdę podziwiam moją mamę, że ona jest w stanie nadążyć za takimi rzeczami. Ale zaraz się dowiem. Czy się obawiam? Nie powiem, że się obawiam, bo dlaczego miałbym się obawiać? W sumie co tam się najgorszego może wydarzyć, nie? Jakby może się okazać, że jakiś plebs totalny. O, przepraszam, 225 osób. Nakłamałem wam, że ponad 250. 225 osób. I chcą rozszerz abonament, a ja i tak nie mam co rozszerzać, mordeczki. Ja wszystko wiem, co chciałem. Tylko nie wiem właśnie, jakie są wyniki DNA. To co, próbujemy chyba, nie?
Okej. Dobra, 52 przybliżone pochodzenie etniczne. Masz kilka, 4 pochodzenia i 5 grup genetycznych. Czyli tak, 52,7% Europejczyk z Europy Wschodniej. Grup genetycznych 2. To zaraz doczytamy i spróbujemy się dowiedzieć, z czego to wynika. 23,6% Bałt, a 23,7% kilka innych pochodzeń etnicznych. No dobra, obejrzyj pełne przybliżone pochodzenie. Słucham. Dobra, co tu jest? Europejczyk z Europy Wschodniej, Polska, Zachodnia Ukraina, Mołdawia i północno-wschodnia Rumunia. Okej. Dobra, ciekawe. Bałt to jest co? To jest tylko państwa bałtyckie, to Białoruś, Litwa, Łotwa i Estonia. No dobra, to jest jakaś taka ogólna informacja na temat grupy etnicznej, ale Bałkańczyk i Skandynaw. Ty! 9,3% Skandynaw. To mnie zafascynowało. Ja byłem w Kopenhadze tydzień temu. Wow. Ja chcę się dowiedzieć, czemu jestem Skandynawem. W związku z czym? Czy ja mogę się dowiedzieć, jak jestem Skandynawem? Ja się podekscytowałem, że ja mam 9,3%. Tam jest dobry socjal w Skandynawii. Ja bym poprosił bardzo. Ja generalnie, czy już mogę się ubiegać o socjal? Europejczyk z Europy Wschodniej, Polska, Zachodnia Ukraina. No dobra, no jakby to było do przewidzenia, że Zachodnia Ukraina, że tutaj będzie Mołdawia jest ciekawą opcją, Północno-Wschodnia Rumunia jest ciekawa. Trochę Rumuna sobie mam od zawsze. Państwa bałtyckie. A czym się różni Bałt od Bałkańczyk? Bałkańczyk to jest tutaj. O właśnie, czyli jednak jest. Tutaj są Węgry, Austria dokładnie. Słowacja, Rumunia, to wszystkie, to pół Europy zaznaczyli i zadowoleni. Czyli Bałkańczyk, Bałt, nie wiedziałem, że to jest coś innego, to jest dla mnie coś nowego. I 9,3% Skandynawia, ale nie wiem co tak naprawdę. Pokaż wszystkie dostępne regiony. Okej. A, to jest 0%, 0%, 0%. Grupy genetyczne. Właśnie by mnie interesowało, co to są za ta Skandynawia moja. Podobieństwa DNA. Zaraz zobaczymy. A, bo to już są... Dobra, to jest nieistotne. Ja sobie poczytam, co to jest. Bo tutaj są jakieś wspólne DNA. Dobra, nie wchodźmy w to. Pokrewieństwo 8 stopnia. Nie będę tutaj klikał tych ludzi ze względu na to, że to są żywi ludzie, którzy najprawdopodobniej po prostu by nie chcieli się pojawiać w takich nagraniach. Także to jest nieistotne, ale moje podobieństwa gdzie żyją? To jest ciekawe. Stany Zjednoczone 2502. Myślę, że to wynika w dużej mierze z tego, że po prostu dużo, że Stany są duże i że dużo ludzi skorzystało tam z tego, nie? Jakby nie sądzę, żeby najwięcej tych podobieństw było w Stanach faktycznie. Myślę, że tu jest gdzieś więcej, tylko ludzie po prostu nie płacili za te testy i dlatego nie wiadomo, że oni tu żyją, nie?
Polska, Francja, Zjednoczone Królestwo, Niemcy, okej, Węgry. Nie wiem póki co, co o tym myśleć. Finlandia, Szwecja, to jest ciekawe. Finlandia, Szwecja, Holandia, Dania, 114 podobieństw. To jest wszystko. Nie wiem trochę, co mam o tym myśleć. Zastanawiam się, czekajcie. 4 pochodzenia etniczne i 5 grup genetycznych. Poziom wiarygodności grup genetycznych. Znowu mi zasłania kamera. A, teraz widzicie ten. Teraz widzicie tą fajną funkcję tej kamery, że jak się przesuwam, to ona też się przesuwa. Poziom wiarygodności grup genetycznych. Pokaż 5 na 5. Trochę nie... Aha, dobra, czekajcie, bo to są grupy genetyczne, tak? Skandynaw... Czyli tutaj mam Europejczyk z Europy Wschodniej, czyli te grupy główne to jest Europejczyk z Europy Wschodniej, Bałt, Bałkańczyk, Skandynaw, a jedno jeszcze się dzieli na dwie części, dlatego to A i tu są dodatkowe grupy genetyczne. Jeżeli grupa genetyczna jest silnie związana z określoną grupą etniczną i stanowi jej znaczny procent, grupa genetyczna zostanie umieszczona poniżej tej grupy etnicznej. W przeciwnym wypadku widnieje ona jako dodatkowe grupy. Aha, czyli ona nie jest znacznym procentem. Te grupy genetyczne, które tutaj są, nie są znacznym procentem mojego pochodzenia. Moim znacznym procentem jest zachodnia Ukraina, Mołdawia i północno-wschodnia Rumunia. Okej, ma to sens. No czyli Europa Wschodnia, czyli Polska i jakby wszystko co na wschód, z dużą ilością Ukrainy. Podejrzewam, że tej Mołdawii to troszkę, ewentualnie Rumunii to widać po mnie, że sporo. To jest niesamowite, że Bałt i Bałkańczyk to są dwie różne rzeczy. Jakby to nie miałem świadomości zupełnie, że coś takiego istnieje. No dobra, poczytajmy. Bałt. O tej grupie etnicznej. Państwa bałtyckie w przeszłości wielokrotnie podbijane były przez wielkich władców krajów sąsiednich. Jakby no fajnie, to nic mi nie daje ta informacja. <laughs> Ale dobrze, miło z waszej strony. Dobra, Europejczyk, Polska. Polacy w Polsce, no a gdzie mają być? I niektórzy ich potomkowie w Stanach Zjednoczonych. O, tutaj, czekajcie, o i tu są informacje, teraz to jest rozbite. Poziom wiarygodności średni. Czyli mamy wątpliwości, że Polacy w Polsce są moimi przodkami. Okej, czyli mamy pewne wątpliwości co do tego. Jakby patrzymy na mnie i mamy także nie, to chyba jednak nie jest do końca pewna sprawa. Może trochę Polaka przypomina, ale kiedyś zagłosował nie na tą partię. Czy to Polak? Nie wiem. Nie czaję w ogóle, o co chodzi, jakby nie pojmuję do końca działania tego. Ale dobra, zachodnia Ukraina, Mołdawia i północna-wschodnia Rumunia. Subcio i jest poziom wiarygodności niski. Mhm. Czyli gówno prawda, ale wrzuciliśmy, bo zapłaciłeś, to przypał, żeby nic nie było. No i jak mam zaufać teraz, no? Jak mam zaufać? Dobra, dalej. Bałt, tutaj nie ma w ogóle procentów podanych. A co to jest?
A, to już, dobra. A do Polski też było? Ja nie widziałem niczego. Jest jeszcze tu. Bałkańczyk. Bałkańczyk też ma swoją melodyjkę. Myślałem, że będzie Bałkanica. I Skandynawia. Jaka będzie melodyjka? Czy to będzie Zara Larsson w piosence Lush Love? Czy jak to się nazywa? No dobrze, dobrze, słuchajcie, nie ma co przeciągać tego nagrania, bo tutaj nie ma nic więcej, nie ma żadnych informacji więcej, jest mapka i tak naprawdę tyle. Powiem wam tylko jedną rzecz, która jest może dość istotna, a może zupełnie was nie obchodzi, ale powiem wam, jakie są moje przemyślenia na temat tego testu. Ten test kosztował mnie coś w okolicach 160 zł. Tak mi się wydaje. W przeliczeniu na złotówki. Czy oczekiwałem czegoś więcej po tym teście? Chyba niekoniecznie. Miałem nadzieję, że będzie coś bekowego tutaj, że jakieś mi się trafi jakiś tam 2% pochodzenia, nie wiem, Etiopia, nie? Że jakby będzie coś ten. Ale no, nie było. No Skandynawia jest 9%. Nawet jeżeli to jest nieprawda, to brzmi dumnie, w związku z czym zamierzam z tego, że tak powiem, korzystać i dumnie rozpowiadać, że mam 9,3% pochodzenia skandynawskiego. Natomiast, czy oczekiwałem czegoś więcej? Chyba nie. Podobał mi się jakby sam pomysł. Jest to dla mnie ciekawostka. O, tyle zapłaciłem. 39 euro. No to mówię, to wyszło jakieś 160 zł. Czy zapłaciłbym za to jeszcze raz? Teraz już pewnie nie, natomiast w tamtym momencie oczywiście, że tak, ze względu na to, że moja mama po prostu chciała skorzystać z tego serwisu. I przy okazji ogarnąłem ten test DNA i rozwiałem swoje wątpliwości i swoją ciekawość zaspokoiłem trochę. Czy bardzo? Nie. Ale trochę zaspokoiłem. Swoją drogą, jakby oni tu wpisali cokolwiek, to ja nie mam jak tego <laughs> zweryfikować. W związku z czym, no oni gdzieś tam lecą faktycznie po DNA, no jeżeli są jakieś podobieństwo, wyświetla mi się, że jest dalsza rodzina czy coś tam, no to fajnie, nie? To fajnie, że jest jakaś dalsza rodzina. Natomiast jak patrzyłem, to to jest jakiś na zasadzie kuzyn ósmego tam jakieś, nie wiem jak to się nazywa, takie, że jest ósmej linii czy coś takiego. Ja nie wiem, już trzeciej to ja nie mam pojęcia kto kim jest, a tutaj ja poprzeglądam tych ludzi, jak będą z jakichś fajnych miejsc, to wtedy im powiem: cześć kuzynie, jak tam u ciebie, co tam u ciebie słychać w tym, gdzie oni mogą być, gdzie było, w jakich krajach miałem rodzinę podobno? Jak tam u ciebie w Illinois? Guten Morgen, cousin.
Stefan. Tu kończą się moje możliwości niemieckiego. Jeszcze znam parę innych słów, ale to bardziej wojenne słownictwo, także może sobie odpuszczę. Węgry, no Węgry 223, no może faktycznie tam są jakieś mikusie, no. Może są, no cholera wie, może musiałem poszukać, czy mi się chce? Nie, ale przeklikam to i zobaczę. Brazylia 41, trzeba znaleźć w Brazylii tych przodków moich, jakiś rodzinę moją i wtedy trzeba powiedzieć hello, po portugalsku będzie Joga Bonito, Cristiano Ronaldo, Nowa Zelandia na przykład, o Meksyk, do Meksyku chciałem pojechać. Ja myślę, że ja tutaj znajdę bardzo dużo rodziny. Peru, Bośnia i Hercegowina, Kuwejt, Filipiny. O, i to są takie rzeczy, których oczekiwałem, które chciałem zobaczyć. I Jamajka. Chciałem <laughs> zobaczyć, że jest jakiś mikuś na Jamajce. Jakiś taki rastafarianin, wiecie, takie długie dredy do pasa. To jest to, czego ja oczekiwałem tutaj. Ale koniec końców moja ciekawość i tak została w miarę zaspokojona. Tyle w tym odcinku. Bardzo wam dziękuję za bardzo mile spędzony ze mną czas. Postaram się tak pociąć, żeby ten odcinek był dynamiczny, ale nie wiem, na ile się uda, ale postaram się. Słuchajcie, mam nadzieję, że dowiedzieliście się z tego odcinka o mnie czegoś, czego ja nawet sobie nie wiedziałem jeszcze przed chwilą. Na przykład, że jestem Skandynawem. Prawie. No i co? No i tyle, nie? Miłego wieczoru, miłego dnia, dobrej nocy. Tutaj sympatycznego życia wam życzę. Słyszymy się następnym razem. Nie wiem kiedy, bo to wiecie jak ze mną, nie? Ze mną to tak wiatr zawieje. Ale ten odcinek chciałem koniecznie nagrać, ze względu na to, że po prostu zareagować na mój test DNA to mogę tylko raz. Teraz jakbym chciał nagrać drugi raz ten sam odcinek, no to to już nie pyknie. Także nie chcę. To dobrze się składa, bo nie chcę. <laughs> Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Buziaczki, buziaczki, misiaczki.